No, to takie ogrodzone.
My jeszcze podjechaliśmy do Lichenia zobaczyć ten kemping gminny. Nad samym jeziorem, powiemy, mały, kameralny, ale naprawdę fajny. Zobaczcie na przebitkach sobie, jak to wygląda.
Trochę plaży.
Miejsce na ognisko jest, trochę plaży jest. A tam z daleka widać już kościół w Licheniu, bazylikę.
O, to tu
Miejsc tutaj będzie, strzelamy dwadzieścia na samo, na dwadzieścia zestawów, kamperów bądź przyczep. Ale sympatycznie, no.
Mhm. Były takie parcele.
Czysto, schludnie. Nie wiadomo, jak tu jest w typowe wakacje, ale idziemy dalej zobaczyć, bo obok mamy Barbadosa. Idziemy podejrzeć, jak to wygląda w Barbadosie. Dosłownie tym deptakiem i już jest Barbados, drugi kemping, siatka dosłownie ich dzieli. Nie wiem, czy tutaj wejdziemy,
Mm.
ale
Może z tamtej strony.
tutaj z boku jeszcze jest ścieżka, zaraz spróbujemy tam się przedreptać. Tutaj już jakieś w tym Barbadosie widać jakiś bar, miejsce do biwakowania, miejsce do biesiadowania. Też fajnie. I tu też się idzie, zobaczcie, z tego miejskiego. <clears throat> Idziemy ścieżką. Ten Barbados to jest bardziej taki gdzieś tutaj w drzewach schowany, a ten obok jest w czystym słońcu. To też pytanie, kto co lubi. Jak ktoś nie był, to od razu proszę bardzo, namiary można sobie w sieci zerknąć na cennik, zerknąć sobie na to, jak te zdjęcia wyglądają. No my tu jesteśmy osobiście teraz tak przejazdem też podejrzeć. Przyjedziemy tutaj w ten sposób. Zobaczcie, odwracamy się i już mamy ten drugi kemping za siatką gminny. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda tutaj cenowo. Jakby tutaj był taki prosty weekend, to tu też jest naprawdę sympatycznie. Naprawdę to jest sympatycznie. Też są parcele. To tutaj widać je oddzielone. Są też wolny plac, gdzie można stanąć, jeśli się chce.
Tak więc miejsce do kąpania jest blisko, żeby gdzieś pochodzić. Stateczek tam też jest.
Plaża fajna, naprawdę.
No dobra, no, no to następne miejsce na liście, gdzie można przyjechać.
Mhm. Mhm.
W miarę cisza, spokój. Tak jak my lubimy chodzić, czy rowerami jeździć, to jest tutaj co robić.
No.
Hmm.
Naprawdę.
O Barbadosie to wiedzieliśmy, ale o tym gminnym z zasiadką, no w życiu, przypadek.
Przypadek? Nie sądzę.
Tu jest, tu są te kempingi, a my tą ścieżką sobie idziemy. No ile to może być? pięćset metrów? Nie wiem, może, no nawet nie wiem, może mniej nawet. Truchtem, tak jak my teraz idziemy, no to to jest moment, jesteśmy na tej głównej plaży w Licheniu. Tak więc no, idziemy sobie, idziemy.
A tu nagle?
Tak, a tu nagle patrzymy, a tu kym, no tak, kemping następny, ale też fajny.
A tu kemping. Następny.
No o jeden obok drugiego, to jest trzeci, ale żeby było jeszcze śmieszniej, to tu jest jedno pole, zobaczcie, to już nie będziemy wchodzić, ale z prądem, ze wszystkim, bo są skrzynki, ale żeby było śmieszniej, idziemy za siatkę i już widzimy czwarty, czwarty kemping, którego tak naprawdę nie widać z drogi. Proszę bardzo. I następny, tylko nie wiem, czy to jest ten sam, czy tego samego. Może i tego samego, kurczę.
No ale siatką oddzielone.
Tak, ale to być może. I to jest wszystko na tym odcinku od głównej plaży do kempingu tego Barbarossa, gdzie przed momentem byliśmy. Proszę bardzo, następny. Ktoś tu, no, no tutaj jest może, o, tu coś będzie może widać. Ciekawe, ile kosztuje ten gminny tutaj.
No zobaczymy. Ten tu?
Tak, tak, otwarty, nie?
Toaleta pięć złotych.
No to akurat nam już parę licho niepotrzebne. W razie czego.
No zresztą też nie, no ale pięć złotych. Trochę takie.
No i, i jesteśmy na plaży głównej w Licheniu. Proszę bardzo.
To da, co by nie było, proszę bardzo.
O, jaka maszyna.
O. No. Rowerki, rowerki, rowerki. Tam też stateczek stoi, można się przepłynąć. Nie wiem, w tamtym roku, jak to było chyba ile? trzydzieści czy czterdzieści złotych od osoby. Tylko tu elektryki, nie można pływać na motorze niestety. To jezioro jest cisza na, na wodzie.
No, licheń jest pan.
Tak, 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 więc tutaj jeżeli ktoś, to, to albo żagle, albo siła mięśni, rowerek. Ale sympatyczna plaża, naprawdę. Proszę bardzo, jedna lodziarnia. Tu jakieś pewnie są dla dzieciaków też zabawy, jedne, drugie. Plac zabaw, tam jest druga, a tam już dwie bramy, jesteśmy w Bazylice. Proszę bardzo. Od wejście mamy od strony bazyliki, przechodzimy pod, <clears throat> pod hotelem i już jesteśmy z powrotem na, na jeziorze. Mała przystań, małe molo, bardzo sympatycznie. Proszę, stateczek elektryczny już czeka na gości. Wycieczka po jeziorze. Fajnie. Fajnie. A tam za tym, za tymi drzewami już mamy jezioro Ślesińskie. Niestety no nie ma przebicia tak, że można było sobie czy przepłynąć, czy nawet przejść. No nie ma. Niestety nie ma. No ale jest fajnie. A tam to są właśnie te miejsca kempingowe. Barbados, gminny i tutaj po tej stronie były te dwa prywatne pola napionowe, biwakowe, zwał jak zwał, ale jest gdzie się zatrzymać i spędzić czas. Naprawdę fajne miejsce. Jak jeszcze ktoś ma swoją łódkę, swój ponton, ło.
Piesek?
Zobacz, jak fajnie kosze umoc-, umocowano, wkopane w ziemię. Prosty, zwykły sposób. No, a my już powolutku wracamy do, <clears throat> do kampera. Wyjmiemy sobie, mieliśmy jechać do domu, ale wyjmiemy sobie jednak krzesełka i, i sobie chwilę posiedzimy. No i to jest właśnie to, za co my to kochamy. Nie trzeba jechać, nie trzeba szukać. Podoba nam się, wyjmujemy krzesełka i siedzimy. Pozdrawiamy też Zolciaków, bo to właściwie yy, dzięki waszemu filmowi zajrzeliśmy na Barbadosa, a wiemy, że tam z tego co mówiliście, lubicie tutaj przyjeżdżać, także pozdrawiamy.